Aloha! Witajcie na kanale Moc Masażu. Dzisiaj trochę inaczej. Dzisiaj będzie o energii i o cudzie, jakim jest człowiek i nasze ludzkie ciało. Chciałabym Wam dzisiaj trochę przybliżyć, a właściwie pomóc poczuć energię, energię w ciele. Wszystko jest energią. Energia nas otacza, my jesteśmy skupiskiem energii. I jak tę energię poczuć? Wystarczy rozetrzeć dłonie, rozluźnić nadgarstki, jeden, drugi, poczuć i rozgrzać też zewnętrzną część dłoni. Troszeczkę spulchnić jakby dłoń, tak żeby zrobiła się tutaj taka górka, a właściwie dołek, nie górka, dołek. I teraz zobaczcie, spróbujcie poczuć, czy płynie, co się zadziewa między tym punktem a tym punktem. Tu mamy bardzo ważne centra energetyczne. I spróbujcie powolutku przybliżyć tę dłoń jedną do drugiej i powoli rozsuwać. Raz z jednej strony, raz z drugiej strony. I jestem pewna, że za jakiś czas poczujecie ciepło albo takie lekkie kłucie. Niektórzy czują więcej tej energii, jeśli dłonie, ja tak mam na przykład, jeśli dłonie są w większej odległości od siebie. O, i teraz na przykład już czuję opór między, już czuję po prostu bardzo wyraźnie przestrzeń między tymi moimi dłońmi. I, i można sobie próbować rozciągnąć energię, która jest między. I skrócić, i rozciągnąć. Tak właśnie można wyczuć pole energetyczne, które wytworzyła jedna dłoń, druga. To samo możemy zrobić, przybliżając dłonie do na przykład twarzy, która jest bardzo wrażliwa. I spróbujcie poczuć, Co się dzieje, jak przybliżycie dłoń do policzka jednego, do drugiego, do czoła? Możecie oczywiście też dotknąć twarzy i zobaczcie, jaka jest różnica między tym bardzo subtelnym dotykiem, a tym, który już będzie mocno fizyczny. Czemu to służy? Dzięki temu możesz poczuć, jaki masz dar w dłoniach, jak możesz sobie pomóc i pomóc drugiej osobie, jeśli z pełną uwagą i koncentracją i tak naprawdę miłością dotkniesz drugiej osoby, weźmiesz ją za rękę, potrzymasz, albo na przykład ktoś ci powie, że boli go kolano, czy boli ręka, ramię, albo głowa. To jeżeli z taką uważnością i koncentracją przyłożysz swoją dłoń, ale możesz to zrobić zupełnie nie dotykając, najpierw wyczuwając pole, co dzieje się, w którym miejscu na przykład, jeśli jest migrena, to z tyłu głowy albo z przodu, pobadajcie sobie, jaka jest też reakcja u osoby, której będziecie to robić, albo sami na sobie. Co się dzieje w waszym ciele? Czy ty się czujesz dobrze? Czy osoba, której pomagasz, czuje się dobrze? Obserwujcie, doświadczajcie. I teraz, jeśli już poczułeś, że coś cię zadziewa, to żeby uwolnić na przykład napięcie, które było w danym miejscu, jeżeli jesteśmy akurat w tym przypadku przy głowie, to bardzo dobrym ruchem jest wyprowadzenie tej energii, która tu jest nazbierana, przez czakrę korony do góry. Czyli zbieramy i wyprowadzamy do góry. Można strzepnąć i spróbować jeszcze raz. Tak? I do góry. I zawsze strzepujemy. Kiedyś na warsztatach u Joanny Rus, o której zawsze tu wspominam, albo często przynajmniej, doświadczałyśmy właśnie świadomego dotyku. Ja jeszcze wtedy nie masowałam, nawet nie byłam po kursie Lomi, w ogóle nie byłam po żadnym kursie masażu. Natomiast w grupie pracowałyśmy tak zupełnie spontanicznie. Joanna poprosiła nas, aby jedna, abyśmy się dobrały w pary i jedna z uczestniczek się położy, a druga będzie przykładać ręce na jej ciało bez żadnych informacji, w, do, w które miejsce te ręce trzeba położyć, tak? I ja wtedy jakoś intuicyjnie położyłam ręce Małgosi, koleżance, na kolanach.
I tak po prostu położyłam. I zaczęłam tymi rękoma punkt po punkcie, po nogach, yy, po prostu przykładać te dłonie i po prostu dotykać, nic więcej. Oczywiście działo się bardzo dużo, dlatego że cała moja uwaga była skoncentrowana na tym dotyku. Ja nie miałam zielonego pojęcia, jak to zrobić, czy są jakieś techniki. W ogóle się nawet nad tym nie zastanawiałam. Po prostu przykładałam dłonie. Trwało to może z dziesięć piętnaście minut. Myśmy potem zrobiły wymianę. Małgosia przykładała ręce na moje ciało i potem miałyśmy tak zwany feedback, czyli rozmowę, co u każdej się działo. Okazało się, że Małgosia miała chore kolana i te kolana ją bolały, o czym ja kompletnie nie wiedziałam. Chcę Wam powiedzieć, że nasze ciało będzie wiedzieć, co potrzebuje <laughs> drugie ciało, z którym się kontaktujesz, w którym jesteś w bliskim kontakcie. Jeśli wyłączymy umysł, jeśli nie będziemy analizować, nie będziemy się zastanawiać nad tym, co ja mam teraz zrobić, bo kiedyś czegoś się nauczyłam, bo któryś z nauczycieli powiedział mi, mam zrobić tak i tak, to nie znaczy, że to na pewno jest też i prawda i, i warto też z tego korzystać, ale moje doświadczenie mówi mi, zaufaj sobie i idź za tym, co twoje serce ci powie. Moje serce powiedziało, połóż dłonie na jej kolanach. I ja to zrobiłam. I w tej chwili już y, masuję y, zawodowo i w międzyczasie poszłam między innymi na kursy masażu, ale y, znając zasady, wracam do początków y, i, i wracam do intuicji i właśnie o tej intuicji chcę dzisiaj Ci powiedzieć, abyś użyła jej, czy użył i często korzystał, bo korzystała, bo ona ma największą moc. W momencie, kiedy połączymy się z sercem, to, to serce nam po prostu powie, co trzeba zrobić. Nie trzeba tu żadnej filozofii. Wystarczy przyłożyć dłoń do miejsca, które właściwie ta ręka sama pójdzie. I tylko tam być, bo energia podąża za uwagą. Czyli jeśli moja uwaga jest na tym miejscu, to ja na to miejsce patrzę, tak? Czyli automatycznie zasilam swoją energią miejsce, na które patrzę. Mało tego, osoba, która przyjmuje ten dotyk, automatycznie zasila to miejsce swoją energią, bo jest w tym punkcie, w którym, które jest dotknięte. I na tym polega uzdrawianie między innymi. Oczywiście metodą naturalną, bo, <laughs> bo jest wiele innych metod, choćby medycyna akademicka, która stosuje lekarstwa, która stosuje operacje chirurgiczne, które są czasami, a nawet może nie czasami, no, bardzo często pomocne. Chociaż ja namawiam do użycia intuicji, do użycia swoich dłoni i uwagi z przestrzeni serca. Moim ostatnim odkryciem jest Giuseppe Caligaris, lekarz, profesor medycyny, mistyk. Człowiek, który oddał się w stu procentach odkrywaniu ciała ludzkiego i odkrył linię na ciele, na której, na których są punkty, tak naprawdę punkty akupunkturowe, ale odkrył też nowe punkty, które odpowiadają za telepatię, za widzenie w przy-, przeszłość, znaczy patrzenie w przyszłość i patrzenie w przeszłość. Oczywiście punkty, które odpowiadają za uzdrawianie ciała. Może tu jakiś punkt przy, przytoczę, żeby nie mówić tylko z głowy. O, wizja przeszłości. Wizja sceny, jaka wydarzyła się w miejscu sfotografowanym około pięćdziesiąt lat wcześniej. Opisał też przykłady kobiety, która e, zaczęła widzieć przez ścianę. No po prostu magia, cuda. No właśnie, czy magia? Moim zdaniem nie magia, bo z własnego doświadczenia wiem e, i w niektórych filmikach o tym mówiliśmy z Pawłem Sową, ale one jeszcze nie były na YouTube, o polu morficznym i też, czyli mówiliśmy o sczytywaniu informacji z pola. Czyli sczytujemy informacje za sprawą umysłu, tak? A tu się okazuje, że też możemy sczytać informacje za sprawą stymulacji punktów na ciele. Niesamowita historia. Fascynuje mnie to bardzo. Przyznam się szczerze, że książka jest bardzo technicznie opisana, nie jest łatwa do przyswojenia, ale ja się postaram. <laughs> Przejdę to na swoim ciele albo na ciele któregoś z moich, z moich klientów. Zobaczymy, oczywiście za zgodą. Ale chcę sprawdzić te punkty. Fascynują mnie to dlatego, że sama doświadczyłam przy masażu wizję, widziałam, co się dzieje u osoby, którą masuję, co się dzieje, po prostu widziałam konkretne obrazy. I choć stymulacja punktu nie była jedna, tylko było masowane całe ciało, to jednak ten punkt najwid- najwidoczniej musiał być uaktywniony w jakiś sposób. Także jesteśmy cudem chodzącym na dwóch nogach, z ogromnym sercem i z cudownymi dłońmi, więc wykorzystujmy to dla dobra siebie i dobra drugiego człowieka. Dziękuję bardzo.